Cześć dziewczyno! Zapraszamy Cię do wysłuchania podcastu Dochodowe Studio Graficzne, w którym znajdziesz inspirację, wiedzę i motywację do tego, by budować studio graficzne swoich marzeń. O wzlotach i upadkach własnego biznesu kreatywnego opowiemy Ci my, Karla,
I Ania, czyli graficzki, założycielki Studio Szablon, strateżki komunikacji, edukatorki i twórczynie przełomowego kursu o prowadzeniu własnej działalności graficznej. W każdym odcinku podcastu czekają na Ciebie wskazówki, jak działać w zrównoważony sposób w biznesie kreatywnym, by czerpać ze swojej pracy maksimum satysfakcji, omijać pułapki w komunikacji z klientami i nie dać się złapać wypaleniu zawodowemu.
bo jesteśmy przekonane, że zasługujesz na biznes, który daje Ci siłę, byś mogła robić to, co kochasz najbardziej, na markę, która przyciąga wymarzonych klientów i na współpracę, które przynoszą Ci autentyczną radość i głębokie poczucie spełnienia.
Złap kubek kawy albo kieliszek orzeźwiającego prosecco i dołącz do nas w kolejnym odcinku podcastu Dochodowe Studio Graficzne.
Dzień dobry, cześć, witamy serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Dochodowe Studio Graficzne. Z tej strony Karla.
I Ania.
Nieco wycieńczone, bo mamy powolutku, powolutku już koniec roku szkolnego, przedszkolnego, akademickiego. Jesteśmy tuż przed wakacjami, no i
I czujemy, że właśnie kończy się ten nasz maraton. Jesteśmy, jesteśmy na końcówce i tam już po prostu wyciskamy ostatnimi siłami te, te ostatnie metry przed metą.
tak jest. I jesteśmy po prostu po ludzku zmęczone i można powiedzieć, że chwilami mamy wszystkiego dość. Ale kiedy pomyślimy sobie, że hmm, to chyba nie dla nas, to przypominamy sobie, że kurczę, to jest tylko jednak jakaś tam faza i jakiś tam moment zmęczenia, nad którym musimy zapanować, żeby wrócić później po wakacjach w, z nową energią.
No właśnie, właśnie, to takie poczucie przeciążenia i, i dużego, dużego zmęczenia to jest coś, co pojawia się w naszej pracy i pomyślałyśmy, że fajnie byłoby nagrać o tym cały odcinek, dlatego że na pewno nieraz zdarzyło Ci się, że miałaś takie poczucie, że masz przede wszystkim dość pracy z klientami i to jest właśnie taki moment, kiedy Zaczynamy się zastanawiać, czy w ogóle się nadajemy do tej pracy. Nie, w ogóle nie chcę już pracować z tymi klientami, już, już mam tego wszystkiego dość. Myślimy sobie wtedy tak, zostawiam to, w ogóle idę gdzieś indziej, nie nadaję się do tego, może nie wiem, może powinnam zamknąć tą firmę i albo przestawić się tylko na produkty cyfrowe, idę tylko w robienie kursów online, a ta praca z klientami to już po prostu jest najgorsze zło i no nie, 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 w ogóle nie nadaje się tak.
Koniec. To, to ja tak myślę mniej więcej cztery pięć razy do roku, <laughs> chociaż jak najbardziej uwielbiam nasze klientki i, i bardzo, bardzo sobie chwalę współpracę ze wszystkimi osobami, które pojawiają się w naszym studio. Ale to jest taka normalna ludzka rzecz, zwłaszcza jeżeli jesteśmy na przykład introwertykiem. Ja to jestem takim kryptointrowertykiem, potrafię z siebie wykrzesać dużo energii.
Mm. Nie powiedzielibyście, co?
Tak, tak, ale, ale gdzieś później jednak muszę to skompensować i odpocząć w ciszy i spokoju bez zewnętrznych bodźców. I taka współpraca z klientem, w, w której daję z siebie naprawdę dużo, odbija się później i, i można powiedzieć, że mam właśnie to poczucie, że ja, ja chyba się jednak do tego nie nadaję i chyba muszę naprawdę spasować i zająć się zupełnie czymś innym. Ale to przechodzi. Jesteśmy naprawdę w stanie nad tym zapanować, jeżeli dobrze rozkładamy siły, ale też warto sobie pomyśleć w takiej sytuacji, że no, to it shall pass, ta, ten, ten natłok zadań, bo być może tak jest, że do tego myślenia doprowadza cię po prostu mnóstwo niezrealizowanych zadań na liście i takie poczucie grzęźnięcia w coraz to kolejnych i kolejnych etapach zlecenia, no to w końcu jakby to się kończy mimo wszystko, chociaż tobie może się wydawać w tym momencie, że nie, że to już zawsze tak będzie, to jednak gdzieś te takie spiętrzenia, ten natłok po jakimś czasie się rozładowuje.
No właśnie, bo można nawet w tym wszystkim doprowadzić się do takiego momentu, w którym jesteśmy przytłoczone, tak, pracą, do, do takiego momentu, kiedy to już nie jest stres, bo stres może na nas działać mobilizująco i może być takim właśnie pozytywnym motorem działań. Natomiast przytłoczenie to jest faktycznie moment, kiedy jesteśmy sparaliżowane. Po prostu jest tak dużo na tej naszej liście do zrobienia, że już my po prostu nie wiemy, za co mamy się zabrać w pierwszej kolejności i gdzieś tak jakby na, takie jest uczucie paniki po prostu, że no mam ochotę zamknąć się w szafie i w ogóle uciec przed tym.
Przypomniał, przypomniał mi się teraz ten taki mem, w którym było napisane, że mam tak dużo zadań na liście, że nie wiem, które olać pierwsze.
<laughs> Tak, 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 to jest właśnie
<laughs> No właśnie, bo to jest ten paraliż właśnie, że ja, ja muszę od tego uciec, ja muszę jakoś się wydostać z tej pułapki i w ogóle najlepiej nic nie robić i, i udawać, że problemu nie ma.
tak. Mm. Tak, ale, ale czasami jest tak, że też doprowadzamy do tego samodzielnie, bo coś tam nam na przykład nie leży, coś nam nie pasuje i, i, i tak się długo zabieramy do pewnych zadań, zaczynamy je odkładać, odkładać na później, na później, na później i potem no, efekt jest taki, że one jak taka kula śniegowa nam się nawarstwiają. W, w najmniej oczywiście oczekiwanym momencie ktoś tam jeszcze się odzywa, na przykład mailowo, że przypomina się z jakąś sprawą yy, zaległą, no i, i to już jest taki moment właśnie, że w tym momencie ta lista to już jest no, za długa dla nas i wybucha.
Wybucha.
No co wtedy, co wtedy zrobić? Oczywiście dobrze na pewno wyskoczyć na chwilę na spacer albo <laughs> pójść pod prysznic, się trochę ostudzić, postarać się <laughs> jakoś tam oderwać na chwilę od tego, żeby odpocząć na, na moment. No i potem z tym takim świeżym, odświeżonym umysłem <laughs> podejść na spokojnie i postarać się po prostu tą listę rozłożyć na takie czynniki pierwsze, tak?
No właśnie.
Na takie małe zadanka, które będziemy mogły faktycznie krok po kroku realizować.
Tutaj warto spojrzeć na temat z dwóch perspektyw. Pierwsza perspektywa to jest ta nasza własna, czyli co my faktycznie musimy zrobić, żeby tę listę, e, doprowadzić do jakiegoś akceptowalnego stanu. A druga część to jest perspektywa klienta, bo pamiętajmy o tym, że jak nam się nawarstwia, to znaczy, że gdzieś tam są osoby, które czekają być może na projekty od nas, są osoby, które czekają na odpowiedź mailową, na jakąś deklarację, ofertę, no cokolwiek, to co się akurat dzieje u Ciebie w studio. I jeżeli zaczynasz się skupiać tylko na ogarnięciu tematu po swojej stronie, to możesz przez przypadek zaniedbać komunikację i mm, takie mm, informowanie, po prostu tak, takie podejście fair do klienta. Ja tutaj bardzo, bardzo zachęcam do tego, że jak zaczyna się dziać źle, jak widzisz, że te tematy zaczynają się, zaczynają się mnożyć, to żeby do każdego z klientów, którego obsługujesz, wystosować krótką informację, że tak właśnie się wydarzyło, że wpłynęły na to takie i takie czynniki, że w tym momencie zgodnie z harmonogramem nie jesteś w stanie dostarczyć tego projektu, za co przepraszasz. To jest jeden z tych niewielu momentów, kiedy warto faktycznie przeprosić. I kiedy, i możesz też zaproponować jakąś opcję wyjścia z tej sytuacji, czyli na przykład podać termin, kiedy będziesz w stanie to zrealizować, zaproponować jakąś rekompensatę w postaci gratisowego projektu już po zakończeniu całego zlecenia, żeby ten klient, który jest po drugiej stronie, nie miał wrażenia, że o, to teraz się zapadłaś pod ziemię, właśnie schowałaś się w tej szafie przysłowiowej i ni widu, ni słychu i nie wiadomo, co się dzieje i kiedy będzie, nie będzie. Zostaje po prostu sam sobie z mnóstwem wątpliwości. Więc pierwsza rzecz to po prostu poinformować. Wszyscy jesteśmy ludźmi, nasi klienci również i warto zadbać o to, żeby oni wiedzieli, na czym stoją. Tylko tyle. Nikt tam nie powinien zjadać od razu, nie, nie odgryzie ci głowy za to, że gdzieś tam jest obsuwa tygodniowa na przykład, ale jeżeli klient powie Ci, że no nie, ja nie mogę czekać, bo to jest naprawdę ważne, bo nie wiem, mam drukarnię zarezerwowaną albo jakieś targi się zbliżają i koniecznie muszę to, to zrobić, to wtedy Do innych klientów musisz napisać i powiedzieć im, że no niestety wypadają chwilowo z kolejki i to im proponujesz rekompensatę i proponujesz inne rozwiązanie. To jest wszystko do ogarnięcia, tylko właśnie trochę takiego zacięcia menedżerskiego jest potrzebne w takiej sytuacji.
Tak, tak. Po prostu trzeba gdzieś tam w sobie znaleźć to, tą siłę, żeby po prostu spojrzeć na to tak z góry, z lotu ptaka i porozpisywać te działania na mniejsze kroki. Czasami jest też tak, że po prostu y, możemy się trochę wesprzeć w tym procesie tym, że klient na przykład powinien jeszcze nam coś dosłać, jakieś, jakieś teksty brakujące, jakieś, jakieś materiały, tak, które za chwilę nam będą potrzebne. Także też trzeba starać się właśnie w tym procesie tak wybiegać te dwa kroki do przodu, ale może możemy też skorzystać w ogóle z czyjejś pomocy, na przykład z pomocy wirtualnej asystentki albo z pomocy jakiejś znajomej graficzki, jakiejś dobrej duszy, z którą się kumplujemy po godzinach i która mogłaby też nam w tych zadaniach pomóc. O, o tym też warto pamiętać, żeby te zadania czasami delegować, bo no, to może spowodować, że rozwiązanie tego, nawarstwienia tego problemu może nam się uprościć. No ale, ale właśnie, jak to jest z tym, z tym, z tym poczuciem, że nie chcę już pracować dla klientów? W ogóle skąd się takie uczucie może brać? Co może być powodem tego? Na pewno zdarza się, że właśnie ten nieuporządkowany proces okazuje się być tutaj głównym winowajcą.
Bo to on doprowadza do tego nawarstwienia finalnie.
Um, tak, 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 tak.
Czyli cały czas w kółeczko, jakby odgrzeb, to, to jest taki powtarzający się cykl. Już się troszkę odgrzebiemy z zadań, ale nasz proces jest niedostosowany, jest zbyt skomplikowany, może coś przeoczamy, więc znowu wpadamy w natłok tych wszystkich zadań i znowu próbujemy się z niego wydostać i znowu nasz proces zawodzi i tak dalej, i tak dalej. To jest niekończące się takie chomikowe kółeczko i warto przyjrzeć się temu, w jaki sposób obsługuję całe zlecenie, co po kolei się dzieje. Czy mam może wzory, z których mogę skorzystać, jakieś uproszczenia, które, które mogę zastosować, systemy, które będą mnie wspierały w obsłudze tego klienta, przypomną mi o tym, o czym powinnam pamiętać w trakcie współpracy. To są wszystko takie dodatkowe myki, które sprawiają, że ten proces po prostu gładziej się rozwija, gładziej przechodzi i nie wszystko spoczywa tylko i wyłącznie na naszych barkach, nie polegamy tylko i wyłącznie na swojej pamięci, na swojej głowie, bo to jest mega obciążające i faktycznie może prowadzić do takiego chronicznego zmęczenia.
Tak, tak, tak. Warto na pewno wykorzystać sobie tutaj takie systemy jak na przykład Asana, w której możesz właśnie rozpisać poszczególne kroki danego projektu i ona skutecznie zdejmie z ciebie to poczucie, że ten projekt jest po prostu tak ogromny i Boże, będę go realizować przez trzy miesiące i w ogóle nie wiem, jak mam się za niego zabrać.
No właśnie, na początku po prostu warto rozpisać harmonogram, no i wtedy mamy takie już uczucie, że panuję nad tym i dam sobie z tym radę, tak? Po prostu muszę jechać po kolei z tymi zadaniami, które są w Asanie. Takie rozpisanie tego procesu powoduje też, że się lepiej mobilizujemy do pracy, bo wiemy, że po prostu to ma się zadziać w tym momencie, bo od tego uzależnione są kolejne kroki tego całego naszego rozpisanego procesu. Także zdecydowanie warto to robić. Faktycznie uporządkowanie procesu współpracy z klientem jest dość czasochłonne, tak? Trzeba po prostu usiąść, zastanowić się nad tym, jak te poszczególne kroki trzeba poukładać. Jeśli jesteś też na początku swojego biznesu, to możesz mieć takie poczucie, że no właściwie nie wiesz, jak, jak to zrobić, bo, bo robisz jeszcze różne rzeczy, tak? I, i różnymi projektami się zajmujesz, więc być może faktycznie to, jeśli jest u Ciebie taki case, to, to może musisz jeszcze chwilę się z tym wstrzymać. Natomiast jeżeli masz już takie zlecenia, które się powtarzają, no to tutaj możesz po prostu rozpisać te poszczególne kroki, powtarzające się kroki.
Powtarzające się kroki.
Um,
I na koniec jeszcze do, do tego całego harmonogramu swoich zadań warto wpisać analizę zlecenia, czyli faktycznie na gorąco przypominać sobie i zapisywać, w których miejscach ten proces się sprawdził, a w którym jednak coś zawiodło, bo dzięki temu możemy wyciągnąć jakieś wnioski i kolejny raz, przy kolejnym zleceniu ten moment, ten jakiś taki trudniejszy, który mimo dobrych chęci spowodował jakieś nawarstwienie, możemy go troszkę inaczej rozwiązać, możemy inaczej ten proces zaprojektować. To brzmi może abstrakcyjnie. Dla kogoś, kto dopiero zaczyna, generalnie obsługa klienta raczej nie jest na pierwszym <laughs> miejscu. Wydaje nam się, że najważniejsza rzecz to dostarczyć dobry jakościowo projekt, ale ta obsługa klienta to są te szczegóły, szczególiki, które finalnie wpływają na to, że projekt można zaliczyć do udanych ze wszech miar, a nie tylko pod kątem artystycznym, prawda?
Jeśli czujesz, że właśnie Twoim problemem jest ten proces, że jesteś niezorganizowana, chaotycznie komunikujesz się z klientem, to zapraszamy Cię serdecznie na kurs Dochodowe Studio Graficzne. Jest to kurs, w którym krok po kroku mówimy, jak ten proces uporządkować właśnie, jak zarządzać całym tym procesem. Mamy też w kursie materiały bonusowe, takie jak wzory maili, które możesz właśnie sobie też wykorzystać w swoim procesie i sprawić, że tak jak mówiła Karolina, wszystko to będzie szło bardziej gładko. W opisie odcinka znajdziesz link do zapisu na listę zainteresowanych. Kolejna edycja kursu rusza jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Na kursie poruszamy też kwestię klienta idealnego, czyli takiej persony, takiego przedstawiciela, branży być może, z którą chciałabyś pracować. I tutaj kłania nam się drugi powód, dla którego możesz czuć się przytłoczona współpracą z klientami. Właśnie niedopracowanie tego klienta i podejmowanie się współpracy z osobami, które nagminnie przekraczają Twoje granice. To jest rzecz, która wymaga pracy w dużej mierze nad sobą samym, bo musimy dotrzeć do tego, co my naprawdę chcemy robić. I to wcale nie jest takie proste, jak się wydaje. Zwłaszcza jeżeli jesteśmy artystycznymi duszami i korci nas wiele różnych frontów, wiele różnych branży, typów zleceń. Nie jest łatwo wybrać sobie ten fragment, w którym będziemy się specjalizować. I jeżeli takiego fragmentu wybranego nie mamy, to naprawdę dość tak lekkomyślnie, nie, niejednokrotnie lekkomyślnie podejmujemy się współpracy z osobami, które nigdy w nasze ręce nie powinny trafić, bo um, nie umiemy sobie z nimi po prostu poradzić. Nie umiemy sobie wypracować y, takiego modus operandi, który pozwoliłby nam um, te nasze granice zachować w odpowiednich, um, w odpowiednim kształcie.
Tak. Tak, brak dopasowania tutaj na tym poziomie może powodować, że będziemy mieli cały czas to poczucie, że nie chcemy pracować z klientami i, i że chcemy iść na przykład w te produkty cyfrowe, dlatego że no, no ciągle będziemy niezadowolone, tak? A, a problem tak naprawdę polega tutaj na tym, że być może trzeba zmienić typ klienta, tak? I, i to po prostu spowoduje, że wszystko wskoczy w Twoim biznesie na, na swoje miejsce. Nikt nie lubi, wiecie, mieć takiego poczucia, że otwieram skrzynkę mailową, widzę, że przyszedł mail od jakiegoś tam klienta X Y Z i ja po prostu um, czuję, że żołądek mi się tam cały kurczy i spina, bo w ogóle nie chcę nawet otwierać takiego maila. Nam się takie współprace zdarzyły i wiemy, że nie chcemy tego robić i, i nie chcemy z takimi osobami współpracować.
Mhm.
Dlatego właśnie postanowiłyśmy tą, tą naszą strategię przewartościować. Albo są też klienci tacy, którzy na przykład bardzo kontrolują cały proces kreatywny i de facto właściwie nie potrzebują osoby kreatywnej do współpracy, tylko chcą takiej osoby, która zrealizuje ich wizję. Tak?
Mhm.
I, i może to jest też problem, że z takimi osobami współpracujesz i to ci się nie sprawdza, bo taki typ klienta też, też jest.
Czyli żeby tak uporządkować tę myśl, to ja bym powiedziała, że z jednej strony może pracujesz z tak różnorodnymi branżami, że nie znajdujesz wśród nich takich naprawdę super fajnych projektów w stylu um, preferujesz kobiecy design, a ciągle pracujesz dla, nie wiem, firm technologicznych albo już Pojawiał się wielokrotnie w naszym podcaście przykład myjni samochodowej czy jakiegoś warsztatu. No i jakby nic dziwnego, że po roku pracy nad projektami, które Cię nie rajcują, masz już dość i nie chcesz tego więcej. Więc to jest jakby jeden obszar, któremu należy się przyjrzeć. Drugi obszar to są cechy tego klienta, czyli to, co przed chwilą powiedziała Ania. Bardziej patrzymy na to, jak ten klient się wobec nas zachowuje, czy przypadkiem nie, już na wstępie nie daje nam jakichś powodów do tego, żeby podejrzewać, że będziemy takim wyrobnikiem w tym procesie. Więc tutaj takie podejście bardziej skoncentrowane na tych sygnałach od klienta jest jak najbardziej wskazane, żeby się nie pakować notorycznie we współpracę, które męczą i które no, niszczą nas tak od środka, zjadają nas tak z całej energii, wysysają.
Mhm. Okej, przejdźmy sobie jeszcze do, do kolejnego punktu. Jeśli masz poczucie, że masz dość pracy z klientami, może to być, tak jak mówiłyśmy wcześniej, kwestia procesu, który jest nieuporządkowany, może to być kwestia typu klienta, ale może to być też kwestia w ogóle samej, samej pracy twojej branży, w której pracujesz. Może to być tak, że zastanawiasz się, czy w ogóle powinnaś pracować jako graficzka? Czy w ogóle to jest dla ciebie? Czy ta twoja praca to faktycznie twoje powołanie? A może powinnaś w ogóle zająć się czymś innym? Żeby faktycznie tutaj dotrzeć do tego, czy, czy to jest rzeczywiście powód tego, tego twojego stresu i przytłoczenia, zastanów się nad tym, dlaczego zajmujesz się tym, czym faktycznie się zajmujesz. Jakie jest to twoje dlaczego? Czy lubisz swoją pracę? Jaki konkretnie element twojej pracy sprawia ci największą przyjemność? Co ci daje satysfakcję? Bo czasami jest tak, że jak się tak mocno zapędzimy w całym procesie i przyjmujemy kolejne zlecenia i tam kolejnych klientów i czujemy się w tym wszystkim odpowiedzialne, no musimy to dowieść na czas i, i nawet nie ma takiego momentu, żeby się na chwilę zatrzymać, to tracimy gdzieś z pola widzenia to właśnie nasze dlaczego. Zapominamy w ogóle, dlaczego in the first place zajęłyśmy się grafiką.
No i tutaj może być taka konstatacja, że zajęłam się grafiką, bo wydawało mi się to być przyjemnym zawodem i dającym dużą wolność. Może być taka odpowiedź.
Mm.
Jestem trochę uzdolniona plastycznie, czuję te klimaty, ale to nie jest moja absolutna pasja. Może być też w drugą stronę, że samo projektowanie to jest moja pasja, ja uwielbiam rysować, malować, jakby mogliby klienci nie istnieć w ogóle, ja bym i tak projektowała.
W takiej sytuacji, no tutaj sorry to break the news, ale generalnie biznes bez klienta nie istnieje. Tak czy inaczej, gdzieś ten klient w jakiejś formule się pojawia. Nawet jeżeli zajmujemy się sprzedażą um, taką pa- bardziej pasywną, czyli tworzymy projekty bez obecności klienta, bez chuchania nam na kark, <laughs> można powiedzieć, to i tak finalnie ktoś jest odbiorcą tego projektu i ktoś ten projekt ma kupić. Jeżeli zupełnie nie wyobrażamy sobie siebie w takiej zarobkowej sytuacji, to może należy powrócić do momentu, w którym grafika była hobby i była takim elementem, który dawał wytchnienie, który był sposobem na um, odpoczynek, może po jakiegoś innego rodzaju zajęciach. I to jest naprawdę okej, żeby sobie rozpracować siebie samą i zrozumieć, gdzie jest moje miejsce. Na to nigdy nie jest za późno. My przez dużą <laughs> część naszego dorosłego życia myślałyśmy, że będziemy tłumaczami i lubiłyśmy języki obce, lubiłyśmy po prostu tak niemalże hobbystycznie uczyć się różnych języków, ale okazało się, że kiedy te języki stały się naszym sposobem na zarobek, to przestało nam to dawać satysfakcję i okazało się, że przestało być to dla nas dobrym sposobem na zarobek. Wypalałyśmy się przy tym.
Może tutaj już Karolina się daleko zagalopowała w tym wszystkim.
Czarną wizję od razu poszłam.
Może tak, jest czarna wizja. E, może, może jednak, jednak jesteś w dobrym miejscu, jest wszystko okej, tylko po prostu musisz trochę w inny sposób zacząć pracować. To poczucie, że masz dość pracy z klientami, może się brać też z tego, że przyszedł moment na zmianę kierunku w Twoim biznesie. Być może do tej pory Twoje usługi wyglądały w jakiś konkretny sposób, a teraz powinnaś się z tego wycofać i zacząć te swoje usługi sprzedawać w, w innym wymiarze. Może powinnaś coś dołożyć, a może z czegoś powinnaś zrezygnować, może ta formuła powinna być prostsza, albo właśnie może powinna być bardziej rozbudowana, bo masz poczucie, że tylko się ślizgasz po powierzchni. Myślę, że warto tutaj pamiętać o tym, że tak samo jak nasze życie ma różne momenty i przychodzą takie chwile, kiedy wszystko się przetasowuje, prze-, następuje jakieś takie przewartościowanie, to tak samo jest właśnie w biznesie. Być może jesteś w zupełnie innym miejscu niż byłaś rok temu i po prostu ten swój biznes musisz też dostosować do tego, że na przykład nie jesteś w stanie na ten moment realizować takich bardzo rozbudowanych projektów. U nas na przykład był taki, był taki moment w firmie, że prowadziłyśmy rozbudowane projekty, wdrażałyśmy strony internetowe, ale przyszedł taki moment, kiedy programistka, z którą współpracowałyśmy, poszła na urlop macierzyński. Za chwilę ja też poszłam na macierzyński. No i było wiadomo, że no jakby nie udźwigniemy tego, tak? No bo wokół nas czynniki były takie, że musiałyśmy się z tego wycofać i to też jest okej, Żeby mieć świadomość tego, że to nie musi cały czas liniowo przebiegać dokładnie tak samo, tylko ten nasz biznes też może się zmieniać, no i powinien się właśnie zmieniać i do, musi być dopasowany do tego, jakie masz ty możliwości w ogóle y, jako człowiek fizycznie, ale też musi być dopasowane do tych właśnie czynników dookoła nas, tak? No, takim właśnie dużym momentem, kiedy wiele biznesów musiało się prze-, przewartościować, była chociażby pandemia. Teraz znowu mamy jakąś, jakieś tam inne otoczenie biznesowe, inflacja, konkurencja, no jakby, no tak, ale są to takie właśnie elementy, które też wpływają na to, w jaki sposób pracujemy i też to musimy sobie brać pod uwagę.
Inflacja. Ja jeszcze bym tutaj może podniosła taki pomysł, żeby poszukać w swojej własnej pracy pewnej dywersyfikacji, bo um, ja po sobie obserwuję, że kiedy pracuję dużo z klientami, to później to zmęczenie współpracą z klientami blokuje mnie przed kolejnym projektem. Dlatego, żeby nie siedzieć i nie patrzeć się w sufit, e, zainteresowałyśmy się kursami, warsztatami, e-bookami, e, zainteresowałyśmy się też konsultacjami, mentoringami, różnymi innymi formami, w których możemy zrealizować swoje talenty. I trochę to działa jak trójpolówka, <laughs> jak może pamiętacie z liceum, kiedy jedno pole jest uprawiane, drugie pole jest uprawiane, to trzecie pole odpoczywa. I kiedy mamy takie różne pola, różne formy realizowania swojego potencjału we własnej firmie, to możemy się między tymi polami przełączać i kiedy już dojedziemy do końca swoich możliwości na jednym polu, to wtedy przełączamy się na kolejne i kolejne. I ta dywersyfikacja sprawia, że w różnych momentach korzystamy z różnych swoich obszarów i talentów i dzięki temu odpoczywamy w tych, które nie są w danym momencie używane. Czyli na przykład mój talent graficzny może sobie poodpoczywać, kiedy szkolę biznesowo graficzki i pomagam im znaleźć ich wyróżnik na przykład. I to jest też ok, bo nie ciągle moja kreatywność musi być włączona na tysiąc pięćset procent.
No właśnie, a jak wiadomo, ta kreatywność lubi odpoczywać, tak? Więc to, na to też trzeba jakiś sposób, taki czy inny sobie znaleźć, żeby faktycznie nie pracować na okrągło, tylko mieć ten moment, kiedy zwalniamy tempo i, i po prostu odpoczywamy.
Mamy na ten temat artykuł na blogu, więc podlinkujemy go pod odcinkiem o dywersyfikacji przychodów w studio graficznym. Mamy nadzieję, że zainspirowałyśmy Was dzisiaj do tego, żeby zrobić krok do tyłu w tym takim przytłoczeniu, przyjrzeć się temu, skąd to przytłoczenie się bierze i dopasować nowe rozwiązania do swojej sytuacji, tak żeby to przytłoczenie jak najrzadziej występowało i jak najmniej dawało Wam się we znaki. Przypominamy o tym, że przyjmujemy zapisy na listę zainteresowanych kursem Dochodowe Studio Graficzne, link pod odcinkiem. No i słyszymy się w kolejnym epizod.
Naszego podcastu.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Do usłyszenia.
Cześć!